Dlaczego ogórek nie śpiewa? Pytanie to w tytule, postawione tak śmiało, choćby z największym bólem rozwiązać by należało. Jeśli ogórek nie śpiewa, i to o żadnej porze, to widać z woli nieba prawdopodobnie nie może. Lecz jeśli pragnie, gorąco, jak dotąd nikt, jak skowronek, jeżeli w słoju nocą łzy przelewa zielone, mijają lata, zimy, raz słoneczko, raz chmurka, a my obojętnie przechodzimy koło niejednego ogórka. Konstanty Ildefons Gałczyński. A to, co się będzie teraz działo, to śpiewający ogórek to mały pikuś. Doświadczenia robiłem na razie na zwierzętach. Laki przeżył, to, to może nie będzie tak najgorzej. E, piosenkę śpiewała i chyba wylansowała Roberta Flack. E, ja sobie pozwoliłem przetłumaczyć piosenkę w wersji męskiej, którą śpiewał taki mało znany, niszowy wykonawca Sinatra, czy tak jakoś. Słyszałem, że nieźle śpiewa. Słyszałem, że ma styl. Poszedłem ją zobaczyć, posłuchać przez kilka chwil.
Choć oczom nieznajoma, skądś znała mnie na wskroś, gładziła struny palcami, a nostalgiczny jej głos tak delikatnie mnie ranił aksamitnymi słowami, serce pokryte bliznami topiło się niczym wosk. Z gorączki jak pochodnia płonąłem pośród drwin, bo moje wiersze z ognia wyjęte śpiewała im, modląc się, by przestała. Od śmierci ledwie o włos, a jej gitara wciąż grała i rozpalała mój stos. Tak delikatnie płonąłem, tak delikatnie chłonąłem z zamętu burz, ocalały na dnie popiołu jej głos. Choć byłem obcy w mroku, wiedziała, że piekło już znam. Szukała mego wzroku, lecz mnie już nie było tam. Dym po mnie wiatrem gnany stukał do nieba bram. Nuty ze strun jej gitary padały jak pierwszy śnieg. Tliły się siwe zegary, mój stos dogasał bez wiary, że może kiedyś fal bieg wyrzuci róże na jej brzeg.
No. Mówiłem, że śpiewający ogórek to mały pikuś. Yy, ale czasami człowiek musi, inaczej by się udusił. Jeszcze coś przeczytam. Yy, zapytajcie Artura. Daję słowo, nie kłamię. Ale było jak ulał sześć słów w tym telegramie. Zaczarowana dorożka, zaczarowany dorożkarz, zaczarowany koń. Cóż, według Ben Alego, czarnomistrza Krakowa, to nie jest nic takiego dorożkę zaczarować. Dosyć fiakrowi w oczy błysnąć specjalną broszką i jużeś zauroczył dorożkarza z dorożką. Ale koń? Nie. Więc dzwonię. Serwus, to pan Ben Ali? Czy to możliwe z koniem? Nie. Pana nabujali. Pani Dominiko, był dwudziestego ósmego styczeń ubiegłego roku, czyli dwa tysiące osiemnastego. Byłem po raz pierwszy na waszym koncercie w Kielcach w Pałacyku Zielińskich. Już wtedy doszedłem do tego wniosku, a kolejne koncerty wasze, na których byłem, mnie tylko utwierdziły. A byłem pod wrażeniem, jak wy jesteście w stanie zaczarować publiczność. I wtedy właśnie doszedłem do tego wniosku, że wy byście nawet konia zaczarowali. I to tak, żeby razem z wami zaśpiewał a przecież mi żal, że po Moskwie nie suną już sanie. I w dniu imienin i urodzin chcę pani życzyć, żeby te supermoce miała pani nie tylko w trzech życiach, o których pani śpiewa, ale we wszystkich wcieleniach, bo przecież